Znajdujemy się teraz w kuchni, gdzie będę przygotowywał e, śniadanie, jakie zazwyczaj jem na co dzień. Składające się z czterech e, białek jaj i dodaję do tego e, proteinę Whey'a, e, Vision firmy. Tak jak już tutaj wcześniej przygotowałem, wrzuciłem sobie dwa e, białka. Teraz kolejne dwa dorzucę. Aha. Mhm. I teraz ubijamy właśnie mikserem to białeczko. Robimy to tak długo, aż będzie sztywna pianka. Ubijamy tak długo, aż pianka jest y, sztywna do, w ten sposób, że przechylając jakby nie, y, nic nam się nie wyleje. Następnie biorę teraz y, porcję y, proteiny Whey'a, gdzie jest trzydzieści gram białka i dorzucam do tych, do tej ubitej pianki. Po czym znowu zaczynam mieszać. Dobrze, skończyliśmy ubijanie. Tak. I teraz przystąpimy do smażenia tego placuszka. Także bierzemy patelnię. Tutaj. O. Odpalamy palniczek. Tak. I teraz przystępujemy do smażenia tego placka właśnie. Czyli wrzucamy tą całą pianę ubitą na patelnię. W ten sposób, tak. O.
Aha. I smażymy tak sobie z jakieś trzy minutki na jednej stronie. Placek smażymy do tej pory na jednej stronie, aż jest taki sztywny. Trzeba najpierw sobie podnieść i zobaczyć. Jak jest już na tyle sztywny, że można go przewrócić, więc przewracamy tak na drugą stronę. I też z dwie minutki tak smażymy właśnie. I już placek mamy usmażony. O, kładziemy na talerzyk. Proszę. I w tym placku mamy jakieś pięćdziesiąt gram, pięćdziesiąt pięć gram białka, które do mnie jak najbardziej wystarcza na moją wagę. Ja sobie do smaku dodaję troszeczkę truskawek zawsze, gdzie smaruję ten placuszek właśnie tak. O. I jest to bardzo smaczne. Proszę zobaczyć, jak wygląda w środku. O. W ten sposób. Placek ten jest bardzo smaczny, bardzo yy, łatwy w przygotowaniu i co najważniejsze, ma dostateczną ilość białka, które potrzebujecie w danym posiłku. Można go spożywać i na śniadanie, i na kolację, więc gorąco polecam.